O, widzicie? Prawie na hita go zdjąłem. Lasera. Siemaneczko widzowie, z tej strony Questreq oczywiście. Dawno odcinka z ratowania nie było, dlatego postanowiłem coś nagrać. E, e, po pierwsze chciałem wam powiedzieć, że odcinki <clears throat> z B R-ki nie będzie jakoś mega dużo. Z racji tego, że po prostu nic się w tej B R ce nie dzieje tak naprawdę ciekawego. No a w ratowaniu zawsze mogę coś dla was nagrać, wiecie, e, takie sprawy. E, oczywiście odcinki z wyzwań będę starał się nagrywać z B R-ki. Ale wracając do odcinka. W dzisiejszym odcinku, jak widzieliście pewnie po tytule, będziemy testować broń, jaką jest Pulsar dziewięć tysięcy. Prezentuje się ona w następujący sposób. Ehm, pereczki, pereczki, pereczki. No da się ją zrobić tylko na energię. Taki standardowy buildzik wszyscy tym grają. E, no obrażenia, szybkość przeładowania, obrażenia krytyczne i modyfikator obrażeń krytycznych. Postanowiłem nagrać ten poradnik bez podbitego tego perka ostatniego na fulla. Myślę, że te pięć procent dużej różnicy jakoś nie zrobi. A też pokażę wam, e, jak po prostu ta broń koksi wszystko. E, jak widzicie już O N S dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, obrażenia prawie osiemdziesiąt tysięcy, e, szansa na trafienie krytyczne będzie czterdzieści procent, jeżeli ją się podbije na full pereczki. Obrażenia trafienia krytycznego sto osiemdziesiąt pięć procent, szybkość strzelna jeden przecinek dwadzieścia dwa. Pojemność magazynka dwadzieścia. Taka ciekawostka, on zużywa cztery bodajże pociski energetyczne na jeden strzał, czyli masz tak naprawdę pięć strzałów. Zasięg dość mały, trwałość trzy tak standardowo, czy przeładowania dwie i trzy dziesiąte sekundy. No koszt amunicji, jak widzicie, o cztery. Więc tak się prezentuje ta broń. A build, tylko będę nią testował, prezentuje się w taki oto sposób. Jak tu widzicie, as przestworzy na głównym. Zwiększa obrażenia krytyczne strzelb o dwieście dwadzieścia pięć procent. Postanowiłem rzucić tu atak z wyprzedzeniem. Bohaterowie o rzadkości epickiej lub lepszej z co najmniej czteroma gwiazdkami zwiększają obrażenia zadawane niezranionym wrogom o sześć i pół procent. Survivalista wiadomo dla przeżywajki. Technologia kosmiczna dla zwiększenia obrażeń od energii. Załadowany i gotowy. Po przeładowaniu zwiększa obrażenia broni o piętnaście sekund na pięć sekund. Efekt znika po zmianie broni. I w te pięć sekund zdąży się całkowicie wystrzelać całego magazynku, magazynka, więc spokojnie. Bojowe bity to wiadomo, żeby tam jakieś większe obrażenia robić, jak będą większe grupki mobów. Yy, oraz yy, szok strzelb. Zwiększa obrażenia strzelby o siedemnaście procent. Jak dla mnie to spoko buildzik. Yy, widzimy się już na misji.
Jak widzicie, widzowie, jestem już na misji. I chciałbym wam powiedzieć w ogóle jeszcze o konkursie. Jak widzicie, mam tutaj pięć takich pulsarów skraftowałem na giveawaya dla was. E, każda osoba może go wygrać, pamiętajcie, każdy ma równe szanse. E, jest tu pięć pulsarów, czyli jest po prostu pięć osób wygra po jednym takim pulsarze. dziewięć tysięcy. Warunki konkursu są proste, subskrypcja, dzwoneczki na moim kanale, publiczne subskrypcje, żeby mógł to zweryfikować. E, komentarz, e, biorę udział plus pulsar oraz nick e, z gry. No i łapeczka w górę dla zasięgu, bym się nie obraził. E, I to wszystkie e, warunki konkursu, a my już lecimy do testowania. A więc jak dobra widzowie widzicie, jest tutaj duży obóz. Postaram się go dla was zrobić. Jak wyjdzie, to zobaczymy. No jak widzicie, to jest przepotężne. Tylko tak wam napomnę, że gram bez drużyny wsparcia. Czyli mam też dodatkowe utrudnienie dla was. O, widzicie? Prawie na hita go zdjąłem. Lasera. Przepotężne. Dobra, nawystrzelaj się. No prawie na hita. Tak się siadł krytyk. A tak to... Nie no, brońka spoko wam powiem. No i taki obozik, sto czterdzieści mocy zrobiony. Ja gram bez żadnego wsparcia, dlatego też będę miał mniejsze obrażenia z tej broni. Wiadomo. Ale pamiętajcie, jak będziecie grać ze wsparciem, to będziecie mieć więcej technologii, więcej damage'a, więcej H P-ków. Więc też zupełnie inaczej będzie sprawdzała się ta brońka, w sensie o wiele lepiej niż na moim teście. Więc powiem wam, że broń przemocarna. Spróbujemy zrobić jeszcze jeden taki obozik. Trzeba te leczące najpierw zabić. Pomogę sobie tym. O. O, zabiłem już jedną. Elegancko. No, a widzicie, grubych potrafi na hita zdjąć. Szybkość przeładowania jest naprawdę dobra. Tam jeszcze jedna czachomiotka jest. Zaraz sobie podbijemy. Siema, siema. O, on nie zdjęła się na hita. Dobra, dobra. Coś tu jeszcze jest, widzę. O, tu jest jeden pies. Eee, o, też nie zginął na hita. Dobra, ja spróbuję wam zaprezentować tego pulsara na gruchotaczu, więc widzimy się, jak znajdę takiego gruchotacza. Jak widzicie, znalazłem tutaj oko. Jest taki otaker, którego zobaczymy. No trochę widzę, że krytyk mi nie chce siąść. Ale chyba damy radę. Damy radę, damy.
Więc jak widzicie, takie oko bez większego problemu można samemu solować. Nie no, brońka jest moim zdaniem przemocarna. Nie bez powodu wszyscy mówią, że to jest król pomp w ratowaniu. Ale my dalej idziemy szukać tego gruchotacza. Dobra, więc dobra widzowie, jak widzicie, mam tutaj gruchotacza, naszego delikwenta. Jestem ciekawy, jak ta brońka sprawdzi się na tym gruchotaczu, ale sobie sprawdzę jeszcze, o, rzucę sobie okrzyk. Siema. No, krytyk nie siadł. Powiem wam, że nieciekawie trochę. Zostaw mnie. Oha, teraz siadł kryt. O, jak ładnie teraz krytyki siadają, widzicie? Bez krytyka to tak trochę słabo, ale jak siądzie kryt, to no powiem, powiem, że nieźle się prezentuje. Powiem wam, że może jednak ten modyfikator przydałoby się wymaksować, bo te krytyk jakoś mega rzadko przynajmniej mi się siada. Właśnie te tarczownicy, oni są bólem w dupie dla tego pulsara, zobaczcie. Nic nie przechodzi, trzeba go o tak zrobić i później możecie go sobie docisnąć. No, więc tak się prezentuje. Myślę, że mogę spróbować zrobić jeszcze tego Storm Chesta, co tutaj mam. Z tym pulsarem. Healnę się tylko. I możemy spróbować. Pomogę sobie tymi dronami. I lecimy. Przypomnę tylko, że wam tylko, że to jest misja sto czterdzieści mocy. Robiona solo. Dobra, tu jest trochę za dużo ich. Dobra. Leczonko, to trzeba ją załatwić w pierwszej kolejności. Nie, pompa jest przepotężna, widzowie. Najlepsza pompa w grze. Powiem, że nieciekawie trochę. O, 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 Taker. Zaraz, bity Taker. Widzicie, jak siadł kryt? O, temu jak siadł kryt, to o, prawie też na hita zszedł. No i widzicie, taki Storm Chestik spoko jest solowany. Wydaje mi się, że to chyba jest już na tyle, widzowie. Dajcie znać jeszcze w komentarzu, bym was poprosił, że no dajcie po prostu swoją opinię, co sądzicie o tej pompie. Jak dla mnie jest przesadzona strasznie. Strasznie dużo obrażenia bije. Mm, co wam jeszcze mogę powiedzieć? No, że odcinki z ratowania będę stara, starał się wrzucać dwa w tygodniu. Postaram się przynajmniej. Więc dobra widzowie, a my się widzimy w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, do usłyszenia, do kolejnego odcinka i cześć!